Cierpienie nie wynika z samej w sobie sytuacji, tylko z tego, co utrzymujesz cały czas w swoim umyśle, co podtrzymujesz, co nakręcasz, czemu dajesz, czemu, komu dajesz swoją uwagę. Wszystko, co trzymasz w swoim umyśle, rośnie, rozprzestrzenia się. Wchodzi na twoje emocje, na twoje ciało, na twoje odczuwanie, to jak postrzegasz siebie, to jak postrzegasz życie wokół siebie. I ostatnio tak mocno do mnie przyszło właśnie to, że wiecie, my czasem musimy sobie zdać naprawdę, uświadomić sobie przede wszystkim sprawę z czegoś, co być może wiemy, umysł to słyszy i o tym wie, ale jakby cały czas powtarzasz ten sam schemat. Więc widzicie, wiedzieć, a wprowadzać te zmiany skutecznie, żeby one działały, żeby one dobrze na ciebie wpływały, to są dwie różne rzeczy. Więc wiecie, to nie jest tak, że ty wiesz, że mm, rozmyślanie ciągle e, na jeden temat, czy na wiele tematów, które naprawdę są jakieś trudne w twoim życiu, e, i skupianie się na nich, a świadomość tego, że no tak, wiem, że mi to nie służy, no ale dalej w to idziesz, tak? Więc tak mocno to ostatnio do mnie przyszło, że naprawdę ja z tą wiedzą, że to oczywiście mi nie służy, tak? Miałam takie, o wow. I to jest właśnie ten moment, kiedy do ciebie dociera, zauważasz to i wtedy dopiero możesz to zmienić. Więc tak zrobiłam. <laughs> Wiecie, ym, ym, nikt, nie ma człowieka, który by przez coś nie przechodził, z czymś się nie zmagał, nie miał problemu zupełnie. Nie ma takiego człowieka. Tylko że zauważcie, że są ludzie, którzy funkcjonują, którzy coś robią, którzy mają pasję, którzy się rozwijają, robią swoje. A są ludzie, którzy, sorki, <laughs> którzy siedzą w miejscu, zagnębiają się, zadręczają się yy, i jakby nie wiedzą, co dalej. Yy, blokują się przez to, bo blokujesz się przez to. Twój umysł skupiony na problemie nie widzi zupełnie rozwiązań. Twój umysł skupiony na problemie, na problemach, yy, nie jest w stanie skupić się na zupełnie innej rzeczy, bo nie jesteś w stanie skupić się na dwóch rzeczach.